To wiesz, gdzie stanąć.
A kiedy mam wejść?
No jak powiem akcja.
A nie będzie słychać akcji?
No to powiem akcja i odczekaj 2 sekundy, dobra?
Tak? O.
<laughs> Akcja!
Króluj nam Chryste.
Akcja!
Króluj nam Chryste. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. <laughs> Odwrotnie. Czekaj, bo zapomniałem kręcić dalej. No to dobra.
No to i teraz od tego.
Tu?
To ja kręcę wszystko i sobie wytniesz, co tam chcesz, dobra?
To czekaj. Aha, no dobra.
Bo i tak sobie wytniesz, co chcesz, nie?
Kochani, serdecznie Was pozdrawiamy. Już w najbliższą niedzielę 20 listopada liturgiczna służba ołtarza będzie rozprowadzać. Kochani, bardzo serdecznie. No, kochani, bardzo serdecznie Was. To są nasze adwentowe zdrapki. No.